Dla mnie taki beat to pyk, no to pyk, nowa zwrotka. Zaczyna się korrida, więc zapraszam do środka. To uderzenie młotka w najsłabsze miejsce ciała. Dostajesz rapę.
Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Żuku Zbuku, o tym, dlaczego jest wyszydzany w internecie i co jest z nim nie tak. Skoro wszyscy go obrażają, to coś chyba musi w tym być. Surfując po internecie bądź przeglądając tablice na Facebooku, możecie się natknąć na mnóstwo memów związanych ze Zbukiem, jak na przykład ten, ten czy ten. Co do samego rapera oraz jego kawałków można zarzucić naprawdę wiele. Portal Rap Genius wykazuje, że jego kawałek Młoda Krew nie ma w ogóle dwuznaczności, brak refleksji, brak metafor, brak tak zwanych punchline'ów. Zbuku w wywiadzie w tym roku, gdzie chwalił się swoją platynową płytą, którą zdobył w sumie przez wyświetlenie na YouTubie, bo teraz panuje inny system. Platynę bądź złoto pokrywa się płytę nie tylko przez sprzedaż ich, lecz też przez wyświetlenie na YouTubie. I tak właśnie Zbuku zyskał platynę na swojej najnowszej płycie. No ale mniejsza o to, powiedział, że inspiruje się Janem Pawłem II. Co kurwa? Między innymi to prowokowało do tworzenia memów z nim oraz z Janem Pawłem II. Przejrzałem wiele for internetowych oraz pytałem naprawdę wielu ludzi, dlaczego jest hejtowany, skąd to się bierze i od czego to się zaczęło. Jedni mówili, że nie wiedzą, dlaczego to robią. Drudzy mówili, że robią tak, bo robią tak inni, a trzeci za to mówili, że robią tak, bo robią tak youtuberzy. Tu jest właśnie główny punkt zaczepienia, bo to właśnie youtuberzy podsycają nienawiść do Zbuka. Gimper w jednym ze swoich odcinków na swojej serii wyszydzał Zbuka.
Jak ty fałszujesz?
Inni youtuberzy w opisie swoich filmów dają linki do niby przyszłych swoich odcinków, a po kliknięciu w nie wyskakuje nam nuta Młoda Krew. No kurwa, co to ma być? Ja pierdolę. Ziom.
Debile.
Debile. Powstają też różne przeróbki, które mają za zadanie wyszydzić Zbuka, jak na przykład ten film.
Płynie w nas ta tłusta krew, jest dobrze, co planuję dziś zjeść? Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie, nie sądziłeś, że można jeść frytki w wannie.
Użytkownik Unbox All przy otwieraniu płyty Zbuka, gdzie tam nagrywał swoją recenzję na jego temat, wyszydzał go, pokazując płytę kotu, który potem poszedł się wysrać. Tutaj też mała ciekawostka, bo nie wiem, czy wiecie, Zbuku, wracając z trasy koncertowej z Zielonej Góry wraz ze swoją ekipą, ich Zbukobus zapalił się, po czym musieli sikać na niego, żeby ugasić ten pożar. Także jeżeli chodzi o hejtowanie Zbuka, są tutaj dwie strony medalu. Jedną stroną medalu napędza to, że nie jest może najlepszym raperem, a drugą jest to, że youtuberzy po prostu napierdalają na niego jak i gdzie tylko się da. Chodzi o resztę, zostawiam to dla waszej opinii. Ja przedstawiłem wam swoją opinię. Możecie pisać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Także standardowo zapraszam was na swojego Instagrama, Snapchata, Facebooka. Wszystko znajdziecie w opisie. Lajkujcie, subskrybujcie, wszystko co się tylko da. Zmotywuje mnie to do dalszej działalności, pokaże mi to, że naprawdę lubicie oglądać moje filmy. Mi to osobiście sprawia przyjemność, nie wiem jak wam. Swoją opinię piszcie w komentarzach. Kurwa,
Dla mnie taki beat to pyk, no to pyk, nowa zwrotka. Zaczyna się korrida, więc zapraszam do środka. To uderzenie młotka w najsłabsze miejsce ciała. Dostajesz rapem w skronie i czujesz, jak to działa.